Hola, hola. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Dzisiaj porozmawiamy sobie o konstrukcji estar plus gerundio. Jest to konstrukcja, która może być używana zarówno w czasie teraźniejszym, przyszłym, jak i przeszłym. My dzisiaj skupimy się tylko na jej użyciu w czasie teraźniejszym. ¿Preparados? ¿Listos? No to vamos. Zaczniemy sobie tutaj od użycia tej konstrukcji. Po pierwsze, będzie ona wykorzystywana, kiedy chcemy mówić o czynnościach, które dzieją się w tym momencie. Por ejemplo, mis hermanos están desayunando. Moi bracia są śniadaniujący, czyli moi bracia jedzą śniadanie. Następnie czynności powtarzające się w określonym czasie, ale uwaga, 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 to nie są czynności rutynowe. Tak, po prostu coś się dzieje na przestrzeni na przykład jednego tego tygodnia, tego miesiąca, tego dnia. Por ejemplo, esta semana estoy trabajando mucho, tak? Czyli w tym tygodniu dużo pracuję. Normalnie to nie pracuję za dużo, ale w tym tygodniu tak. Czyli jest to coś zmiennego, coś niestałego. I ostatnie, czynności będące w toku od jakiegoś czasu, czyli coś się kiedyś zaczęło i trwa to do teraz, tak? Jest to jakiś proces. Por ejemplo, estoy haciendo un curso de español, czyli robię kurs z hiszpańskiego. Zaczęłam go i ten kurs dalej trwa, tak? Ja nadal w nim uczestniczę. O estamos escribiendo un libro sobre un fantasma, czyli piszemy książkę o duchu. To nie jest, że teraz w tym momencie siedzimy i piszemy tę książkę, tylko jest to jakiś proces, tak? Na przykład na przestrzeni ostatnich miesięcy, tak? Zaczęliśmy to jakiś czas temu i dalej to trwa. ¿Vale? Pues pasamos eh, al siguiente aspecto. Skoro jest to konstrukcja estar plus gerundio, to zacznijmy sobie w ogóle od wyjaśnienia tego estar. Większość osób, który, które oglądają to wideo, to już zapewne kojarzą ten czasownik, tak? Czyli jest to jeden z czasowników być. I niestety jest on nieregularny i odmienia się on w ten sposób. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis y ellos, ellas, ustedes están. ¿Fácil? Fácil. Pues seguimos.
Skoro wyjaśniliśmy sobie pierwszą część tej konstrukcji estar, no to teraz przyszedł czas na ten gerundio. Gerundio w języku polskim to jest, trochę brzmi to groźnie, jest to imiesłów czynny. Imiesłów czynny, czyli to są mm, słowa, to są formy kończące się na ący, ąca, ące. Tak? Czyli na przykład skaczący, pijący, jedzący, piszący. To zobaczmy, jak to tworzymy. Tutaj oczywiście z pomocą przychodzą nam te trzy grupy czasownikowe, czyli limpiar, comer i escribir. I teraz w pierwszej grupie czasownikowej, czyli w ar, standardowo wyrzucamy końcóweczkę ar i tutaj będziemy dopisywać ando, czyli limpiando. W comer usuwamy r i tak samo będzie w czasownikach zakończonych na ir, usuwamy r albo ir i dodajemy yendo. I robi się nam comiendo, escribiendo. Tak? Tylko tyle. Usuwamy końcóweczkę i dopisujemy ando albo yendo. Zerknijmy sobie na przykładziki. Paula está limpiando su cuarto, czyli Paula to jest ella. Bierzemy czasownik estar, czyli do niej będzie está. No i robimy ten gerundio, czyli ten imiesłów. Limp, byłoby limpi, ar wyrzucamy i mamy ando. Limpiando su cuarto. Mi madre y yo, moja mama i ja, czyli nosotros, estamos comiendo pizza. Czyli moja mama i ja jemy pizzę. Juan i Ana to są jaka osoba? Ellos están escribiendo una carta a su abuela. Czyli Juan i Ana piszą list do swojej babci, czyli robią to w tym momencie. ¿Vale? Perfecto. Pues seguimos. Żeby nie było za kolorowo, to oczywiście są czasowniki nieregularne, ale nie jest ich dużo. Jest ich dość mało. Ja tutaj wypisałam takie, moim zdaniem, które najczęściej się używa. Takie do codziennego użytku. Tak? No to zobaczmy. Leer, czytać, forma gerundio, czyli ten imiesłów leyendo. Ir, yendo. Dormir, durmiendo. Decir, diciendo. Pedir, pidiendo. Venir, viniendo. I tutaj po prostu te zdania będziemy budować estar plus ten gerundio tylko regularny, tak? Dlatego pamiętajcie, żeby nie gubić gdzieś po drodze tego czasownika estar, tak? Por ejemplo, mis vecinas, moje sąsiadki, están leyendo un libro. Tak? Pamiętamy również o tym estar przy tych nieregularnych. Mm, mi tío está diciendo una historia muy interesante. Tak, czyli mój wujek mówi jakąś ciekawą historię. Okej, niestety czysta pamięciówka w tych czasownikach nieregularnych, ale dobra, jest ich mało. Lecimy dalej. Dobra, żartowałam przed chwilą. Nie jest ich tak malutko. Trochę ich jest, ale tych trudnych nie używamy tak na dobrą sprawę za często, także ci, nie było tematu. Dobra, no to lecimy dalej sobie do czasowników zwrotnych, czyli do verbos reflexivos, czyli to są takie, które mają na końcu to se. Mamy tutaj lavarse, myć się, ducharse, brać prysznic i ponerse, czyli zakładać jakieś ubranie. Ok, to pamiętajcie, że odmiana tego se jest następująca. Me, te, se, nos, os i se. W polskim języku mamy to samo się dla wszystkich osób. W hiszpańskim nie i o tym trzeba pamiętać. I teraz jak my tworzymy to estar plus gerundio z tymi czasownikami zwrotnymi? Możemy zrobić tak, zerknijmy sobie to na przykładach. Nosotros estamos lavando, czyli jakbyśmy sobie zakryli to se i skoro jest nosotros, no to mamy to się, to jest nos. Możemy to dokleić do tego naszego gerundio, czyli do tego naszego imiesłowu czynnego, albo dać tę cząstkę nos przed odmieniony czasownik estar, tak? Czyli nosotros nos estamos lavando, tak? Czyli albo doklejamy do imiesłowu, albo jest to przed odmienionym czasownikiem estar, tak? Mamy dwie możliwości. Lecimy dalej, zobaczmy. Mi hermana está duchándose, czyli doklejone, albo przed odmienionym estar, mi hermana se está duchando. I teraz z, na pewno zwróciliście uwagę, że tutaj jakieś, jakieś pojawiają się akcenty, tak? Lavándonos, duchándose, ale o tym na razie nie będziemy mówić, tak? Bo tych zasad akcentowania trochę jest i na razie one nie są dla nas istotne na ten moment, tak? Może w przyszłości jakieś wideo nagram odnośnie akcentów, ale na razie nas to nie interesuje. I ostatni przykładzik mamy yo estoy poniéndome una camiseta azul, czyli zakładam niebieską koszulkę i znowu przyklejone, czyli poniéndome, albo jest to przed odmienionym estar, czyli yo me estoy poniendo una camiseta azul. Jeśli jest to nie do końca jasne, to cofnijcie sobie, a ja lecę dalej.
Ostatnią kwestią, którą chciałabym z Wami omówić przed ćwiczonkami, to są zwroty, które bardzo często używamy z tą konstrukcją estar plus gerundio w czasie teraźniejszym. To zerknijmy. Są to słowa ahora, teraz, en este momento, w tym momencie, albo últimamente, czyli ostatnio. Tylko trzy. Także już możemy lecieć z ćwiczonkami. No to mamy la novia de Pablo, hmm, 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 ducharse ahora. Ducharse, czyli prysznicować się. Chwileczka dla Was, Wy sobie zatrzymajcie i spróbujcie sami. La novia de Pablo, albo jedna wersja se está duchando, albo druga wersja está duchándose, czyli to se, tak jak mówiłam przed chwileczką, jest albo przed odmienionym czasownikiem estar, albo doklejone do tego gerundio. Siguiente. Mis alumnos últimamente mm, estudiar mucho, czyli moi uczniowie ostatnio dużo się uczą. Mis alumnos últimamente están estudiando mucho. Pablo, ¿qué <laughs> hacer? Czyli mamy się zapytać, Pablo, co robisz? Czyli co jesteś robiący w tym momencie? Pablo, ¿qué estás haciendo? Yo mm, leer un libro muy interesante. Ja czytam bardzo ciekawą książkę. Yo estoy leyendo un libro muy interesante. José y tú mm, escribir un artículo juntos? Czyli José i ty piszecie wspólnie artykuł? José y tú estáis escribiendo un artículo juntos? Tu mamy zwrotny, pojawi nam się, czyli z tym se na końcu, tak jak było w pierwszym. Las tías de Marta, ciocie Marty, maquillarse en el baño, maquillarse, czyli makijażować się, nakładać makijaż.
Las tías de Marta se están maquillando o están maquillándose. Właśnie. Czasami uczniowie pytają się mnie, to która wersja jest bardziej prawidłowa, tak? Którą częściej się stosuje. Nie ma tutaj takiego czegoś, że która jest bardziej prawidłowa, która mniej, którą się częściej stosuje. Nie. Wybieracie sobie tą wersję, która akurat Wam odpowiada. Tak? Nie ma tutaj, że coś jest lepsze, gorsze. Te, hmm, decir vosotros. Decir, czyli mówić. Co mówicie? I to był nieregularny. ¿Qué estáis diciendo? Ahora en verano practicar yo mucho deporte. Czyli teraz latem ćwiczę dużo sportu. Uprawiam dużo sportu. Ahora en verano estoy practicando mucho deporte. Tak? I nie chodzi tutaj, że teraz w tym momencie, tylko teraz latem. Normalnie w ciągu roku, no to tak nie za bardzo. Ale teraz tak. Dlatego możemy sobie tutaj spokojnie użyć tej właśnie konstrukcji. Ok, es todo por hoy, así que muchísimas gracias como siempre. Dziękuję Wam bardzo jak zawsze i jeśli się Wam podobało, to zapraszam Was do subskrypcji. Adios, hasta pronto, do niedługo.